Siemaneczko, z tej strony FC Tomala i witam was po raz kolejny w odcinku z Injustice 2. Tym razem podejmuję się pewnego wyzwania. Od jakiegoś czasu grałem tylko postaciami, które mają wysokie poziomy, które udało mi się trochę tam wybić w tej grze. Ja gram w nią od całkiem niedawna, jak już wspominałem we wcześniejszych filmach. Jednak tym razem postanowiłem zagrać postacią no niemalże od zera i nagrać to dla was. Tym razem wybieram Jokera. Tutaj mamy jedno z wydarzeń z tego uniwersum, które już ukończyłem. To tylko zabawa. Przy pomocy Harley Quinn ukończyłem to wyzwanie grając Jokerem. Udało mi się zdobyć tam dwie legendy, jedna dla Harley Quinn, druga dla Red Hooda, którego mam na 30 poziomie. I tutaj ponownie możemy wygrać legendarne wyposażenie dla Harley Quinn, jak i dla bohatera losowego. Wybieram Jokera, ponieważ chcę się nim nauczyć grać. Coś ciekawa postać, niezłe kombinacje można tam zrobić, ciekawe ataki specjalne. Z góry uprzedzam, że prawdopodobnie do tego pojedynku przeciwko Robinowi nie podejdę za pomocą Jokera. Wydaje mi się, że nie miałbym szans żadnych, tym bardziej, że Jokera mam obecnie na trzecim poziomie i nie miałbym szans równać się z 30 poziomem Robina. Także nie przedłużając, przechodzimy do 5 starć w tym wydarzeniu. Batman został na 22 poziomie, Red Hood na 30. Uwaga, uwaga, 4000 obrażeń i złota skórka. Jak już niektórzy z Was pewnie zauważyli, przy pomocy Krystiana udało mi się odblokować tą fajną skórkę. Bane na 22, Deadshot na 10, tu się nic nie zmienia i mamy naszego Jokera. Parę walk jeszcze miałem tu za pomocą Flasha, jednak poziom nie wskoczył, to cały czas 12. Też specjalnie się nie zmieniła ta postać. Także przechodzimy do Jokera, trzeci poziom. Pewne modyfikacje są tutaj, jeśli chodzi o wyposażenie, natomiast nie przywiązywałbym do nich jakiejś szczególnej uwagi. Harley Quinn cały czas u boku, 5 pojedynków, 2 meta wyzwania, do których raczej nie będę przykładać większej uwagi. Liczę na to, że uda mi się dość szybko to zrobić. Może przy okazji jakieś ciekawe combo. Parę razy sobie spojrzałem na listę ruchów, jakimi dysponuje Joker. Nie są one trudne. Przynajmniej na pierwszy rzut oka, jednak już żeby tutaj gdzieś tam powiązać, wykombinować coś dobrego, no to już trzeba trochę się tutaj spiąć. Aha, zamykam obrazek. Captain Cold zaczyna tutaj już operować swoją bronią. Dobre combo, razy 4. Jak na początek może wystarczyć. O, spryciula. No nie, ma ten swój przeklęty armor z lodu. Nawet nie wiem dokładnie, co on robi. Wydaje mi się, że pewnie w jakiś sposób ogranicza te obrażenia, które otrzymuje od nas.
Dobrze. Jeżeli się zaraz nie ruszę, to będę zamarznięty. No nie uda mi się. Hop. Combo na 3. Ojej, to jest nieciekawe się robi tutaj już w tej walce przeciwko kapitanowi Kataru, tak można dowolnie sobie to przetłumaczyć.
This reminds me of a joke.
Na razie nic kompletnie dobrego tutaj sobą nie prezentuje w tej walce. Gaz. No, przegraliśmy tę rundę. Podejrzewam, że bardzo dużo rund przegramy. Na 3, 193 obrażenia i starcie.
This is a solo act.
Nie zwróciłem uwagi, ile ma. Oj, chyba nie da rady. Efektownie, z saltem. Wózek, zostaw człowieku w spokoju ten wózek. Hops. No i po. Łatwe starcie, łatwe starcie. Udało się to wygrać dość prosto. Czwarty poziom Jokera, nowy sprzęt. Dla Starfire i dla Jokera. Sprężynowiec. Zostawmy na razie tak jak jest. Minimalny współczynnik lepszy w ataku. Czekajmy za legendami, bądźmy cierpliwi. Zobaczymy, co pan Sub-Zero będzie miał do zaprezentowania. Na razie dwie postacie związane z lodem, z zimą.
Begin.
Skórka Reptile'a. Kto zauważył? No, efektownie. O, widzę, że stawiamy czoła ostro. Młotek na głowę. Będzie kontra? Ojej, użył tego, co się spodziewałem. Myślałem, że zaatakuje mnie inaczej. Całe szczęście nie udało się zarazić. Zamrozić, proszę mnie zarazić. No, zamrozić też może i lodem. Uuu, nie jest łatwo, zdecydowanie. Super. Gaz na nogę. I leży.
I know how to make you smile.
Ojej.
You will not trouble this realm.
Udało mu się przed uwagę. No i co? Mamy remis? No tak długo być nie może. No już nie jest.
Za wysoki rzut, panie Janie. O jeny, nie przewidziałem tego, że tak się jeszcze dobrze odbije ta postać. Hop. Zobaczymy tego przeciwnika. Myślałem, że będzie blisko, ale tu liczył chyba na combo, skoro udało mu się zostawić tutaj dwa ślady po sobie w powietrzu. Dobra. Użyjmy tego ulta, może wejdzie. Udało się. A już się bałem, że tam będę miał obrażenia przy okazji tego bałwana. Na pewno nic miłego. Ale nie koniec, to jest nie koniec. Dobra, Harley, pomóż. Zamrożony. Oj, zaczyna być nieciekawe. Uff, udało się, złapał się na pułapkę, którą tam posadziliśmy. Praktycznie jeden krok zadecydował o tym. O, codzienne wyzwanie. Użyj 3 elementów interaktywnych. Praktycznie zabrakło mi jednego elementu do użycia i miałbym meta wyzwanie zrobione. Darkseid. No ta obrona 971 jeny, tak niska obrona. Tak będzie podatny na obrażenia. No ale w ataku jest niezwykle groźny. Darkseid zdecydowanie znajduje się na liście postaci, których chciałbym chociaż troszkę pograć, zobaczyć, czy będzie się fajnie nim grało. Jokera nieco z marszu wziąłem. Nie wiedziałem, czy będzie fajnie nim grać, czy też nie. O, za niski atak. Pobudka. Dobra. Ze spalaczem. Nie poszło, nie udało się. Harley, pomóż. Bardzo prymitywne ataki w moim wykonaniu. Kontra. Nie dał się złapać. Za atak na górę. O! Proszę bardzo, udało mi się odkryć dopiero strzał z pistoletu. Dobra, prowadzimy. Ale jak mówię, ta obrona Darkseida na pewno mu nie pomoże w tej walce. O, walizki? No to jeszcze jedna. Uwaga, ze spalaczem. Jest. Rzućmy coś. No nie, no nie, no nie, no tak nie może być. Jak to możliwe, że w trakcie wykonania mojego ataku coś takiego się zdarzyło? Obronił. No nie. Hop. Nie tak, to tak. Tylko 3. Czy wejdzie? Nie wszedł.
Haha. No tak myślałem, że uda mi się splasha tym razem użyć przy tej broni.
The Joker wins.
Efektowne, ale swoją drogą to outro jest fenomenalne. Naprawdę wyrazy szacunku dla osób, które układały tą postać. Podoba mi się ten Joker. Chyba najlepszy od bardzo długiego czasu. Nie chodzi tylko o gry, bo przecież w Mortalu Kontra DC Universe był w Injustice 1, teraz w Injustice 2. A nawet jeśli chodzi o filmy. Chyba nawet przebija moim zdaniem Jacka Nicholsona, jeśli chodzi o całą
Begin.
osobę, jak wygląda, o ten wizerunek. Enchantress. Teraz naszym przeciwnikiem. No to lubię z nią, bardzo nie lubię z nią grać. Odbiła ten pocisk. To jest jedna ze zdolności Enchantress właśnie, o której ciągle zapominam. No nie gram tą postacią, więc mam prawo nie wiedzieć. Za krótki ten łom. Hop. Ja teraz przegrywam. I to jeszcze raz o ścianę. Jest, ale minimalnie, tylko minimalnie udało nam się to zrobić.
Deep down, you know this is funny.
No już na pewno jest po mnie. Nie umiem się bronić przed tym atakiem specjalnym. I dawaj. Ale ma obrażenia, tylko 90. Dziwne. Dobre to było. 4 ciosy. To było mocne. Przegram tą walkę. Już przegrywam solidnie. Nawet nie pozwala mi ulta wprowadzić. Już może się uda. O, ale to i tak nie stawia mnie w najlepszej sytuacji, bo właśnie straciłem wszystkie wskaźniki. No to jest po. No i przegraliśmy. W końcu to się musiało kiedyś stać.
Enchantress wins.
Przeciwko komputerowi. No niestety, niestety. Ale próbujemy dalej, próbujemy dalej. Trzeba się nauczyć tej postaci, bez dwóch zdań.
Begin.
O jeny. Nieciekawie. O, udało się to odblokować w końcu. Sukces. A co z tego, jak przed tym się nie potrafię bronić. Straszne to combo.
O, nie, nie będzie sukcesu z Robinem. O, teraz wzięto sandwicha tak zwanego. No nie, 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 nie. Brońmy, brońmy. Hop, zobaczymy. I z gazem. Dobra, riposta. Jeszcze raz. Ta butla chyba ma podwójny atak, nawet jak się uda obronić. No i przegraliśmy oczywiście, bo w trakcie gadaniny. To się nie atakuje, proszę pani. No gdzie? Trzeba go przeskoczyć? No ale tak, tu nie możemy grać przecież. Czy on mnie zaatakuje? Nie mogę nic zrobić, no nie mogę nic zrobić. Hop. Kompletnie, kompletnie niszczy mnie Enchantress w tym pojedynku. Tak niewiele mi brakuje, żeby tą rundę zdobyć, a tu co?
We're almost done here.
I przegrałem. No niewiarygodne, 2-0.
Enchantress wins.
Tomek, weź się do roboty.
Begin.
Hop. Dobra, udało się coś. Ręka znikąd. To jest nieuczciwe, ono ma jakichś pomocników tutaj szemranych. Zobacz, no nie upadnę, ona bije, no. Szacunek do osoby starszej. Hop. No już bliżej nie będę tej wygranej. W końcu udało się.
Wait till you see my surprise.
Mój Boże. O, ale mnie przeciągnęła teraz przez planszę. Jeszcze raz. No, przecież ten cios już wchodził. Hop. Ult, nie wiem, czy chyba z góry. Ale udało się. No i znowu. Zawsze dam się złapać na ten cios. Nie wiem, nawet jak trzymam do tyłu, mam wrażenie, że nie jestem w stanie tego bronić. Hop. Serdeczne szczęki. No ale oczywiście człowiek znikąd, o twarzy podobnej zupełnie do nikogo. Musi mnie lać.
Your soul is mine.
Hop.
Hop. O, niestety zapominam, jakie to jest kombo, zapominam totalnie. No, wcześniej udawało mi się nawet po 5 hitów zrobić, po tym odbiciu od ściany. A co tam? A nic tam. Oczywiście musi się obronić. Harley. A co zrobiłem? Jeszcze raz Harley. Hop. No i po chyba będzie. Ale jak mi nie pomożesz, to nie wiem, kto mi pomoże. O nie, 3-0.
Enchantress wins.
To jest znak. To jest znak. To jest znak, że trzeba się uczyć tej postaci. To jest znak, że jestem po prostu cienki bolek.
Begin.
Hop, hop. Dobra. Teraz nie ma bata na nas dwóch. Chyba że ten z góry bat. Zero obrażeń. Niewiarygodne normalnie. Co ja mam zrobić? Rzuć czymś tam. Zrób, spraw coś, że będziesz przydatna w końcu, Harley, bo naprawdę. Blisko. Szafa gra. A tam. Będziemy się szczypać. O, ona się nie chce szczypać. Hop. Hop. Jest, leży, leży, leży. Chyba po raz pierwszy wygraliśmy pierwszą rundę z Enchantress. Tak mnie stresuje, że nawet nie jestem w stanie powiedzieć właściwej jej nazwy. No niewiarygodne. I znowu ten atak.
Your little toys don't scare me.
No i znowu ten dziwak. Znikąd. Też chcę mieć takiego mocnego pomocnika. Co ona sobie myśli? Zobacz, 160 obrażeń. I jeszcze ult z góry. O, najlepiej, może w czwórkę przyjdzie atakować, co? Chyba będzie po. Dla mnie. Jak czwartą walkę z nią przegram, to już nie wiem. O, sporo mi brakuje, żeby to jeszcze skończyć. O, jeny, zabrakło jednego hita, normalnie.
Enchantress wins.
Joker. I co mi po tym zdrowiu? O jeny. Nierealne, normalnie nierealne to się dzieje już. Hop, hop. I co z tego? Skoro nic nie wychodzi z tego? No tym łomem to ja mogę smachać. Dobra. Nieźle. Jest tragicznie. Teraz jest tragicznie. Boże, nie mogę wyjść z rogu. Oczywiście zero obrażeń, zero obrażeń. Uciekaj od niej, bo tu nic z tego nie wyjdzie. Nie strzelaj do niej. O, w końcu udało się. Ja poleciałem, ona poleciała. Wszyscy polecieli. Tak. Oczywiście musi unikać moich ataków. Dobra. Hengast nieco za wysoki. Idzie do mnie znowu ten nieznajomy. Jak pan to jest jej randka, to ja dziękuję. Hop! Jeszcze raz. Znowu wygraliśmy pierwszą rundę. I co z tego? Zaraz się okaże, że... Piękny skok. Ona mnie przybliża. To jest totalnie nie fair. Skąd ona to bierze? Odbiłem się od niej? Cicho, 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 cicho. Jest! Jeszcze raz. I na bis. Haha. No nie, no. Ty też to. I proszę, ja sobie leżę kulturalnie, a taki nieznajomy przyjdzie i cię uderzy. To jeszcze jego ręka była serdeczna. No nie, znowu muszę jej unikać, bo oczywiście ma jakąś tarczę, której nikt nie słyszał. Jeżeli użyję ulta, to będzie po. Nie ma co jeszcze pytać. Dobra, jest. Za piątym razem? Za piątym razem dopiero mi się udało? O jeny, za to to powinna być jakaś dodatkowa wygrana, bo to już ludzkie pojęcie to przechodziło normalnie. Traf 10 atakami z przykucnięcia. Ciekawe. To jest dopiero ciekawe wyzwanie. Jak miałbym to zrobić z Enchantress, to chyba bym przechodził pół godziny tą walkę. Ale mnie zdenerwowała. No, szok.
Begin.
Jak na razie chyba ma największa irytacja w tej grze. Ale widzę, że Cheetah nie chce być gorsza w ogóle. Zdecydowanie. Jeny, jaka wściekła. Co jej zrobiłem? Co, o co chodzi? Uuu. Ja nawet nie zdążyłem się rozgrzać.
Pray to the goddess of the hunt.
Co to za poziom trudności? Ja przepraszam. Hop.
Nie, nie, jedziemy z ultem, bo tu trzeba nadrabiać. 1, 2. Bzyt. Bum. Efektownie. Dobra. Można skakać. Hop. Gąski, gąski do domu. Dobra. 1-1. Ale co tu się działo? Hop. Mhm. Rzuca mną jak oszalała. Cio. Hop. Rzućmy to. Jeszcze raz. Ona się na to da złapać. Mamy to.
Heretic.
Uda nam się to przebić na pewno. Jedziemy na całość 3. Pewnie nierozważnie, ale jest. Regeneracja? Zadano obrażenia. No to jesteśmy blisko, jesteśmy w domu. A może nie? O, pewnie, że nie.
Cheetah wins.
No i drapieżna cheetah co mi zrobiła? Kuku.
Begin.
Nie no, nie możemy tak źle zacząć tej walki. Tam to było fatalne po prostu. Jak wściekła. Ale nic mi nie wychodzi kompletnie, nie pamiętam jakie są komba, naprawdę to jest... Aż ja się męczę teraz. Naprawdę muszę tutaj więcej czasu poświęcić na Jokera, bo to jest tragedia. Ale dla chcącego nic trudnego, oczywiście, pewnie. Dobra. Przebiła mnie, no niesamowite po prostu, ta kontra była mega mocna. Hop. 4 hity. Hop. Ona podobnie skacze do gorilli Grot z tego co użyłem. O, co z tego, że blokuje w trakcie combo? Nic nie zrobisz, nic człowieku nie zrobisz. No tak z podłogą się całować, kto to widział. Hop, nic, nic. Nie wiem co mam zrobić, nie wiem co mam zrobić. Nie wyobrażam sobie teraz walki z Robinem na czystym poziomie. To byłby pogrom. Teraz jest pogrom. Czy jest lepiej niż w poprzedniej rundzie? Chyba nie. O! Coś się udało. No zbliżymy się do niej. 1, 2. Prądzik. Dynamit. Uuu.
No oczywiście. No i znowu. Teraz się przy tym obroń, człowieku. Jest! Udało się! Szybkie strzały z pistoletu zadecydowały. To jest urok właśnie. To są te szybkie, słabe, słabe ciosy. Ale się udało, no naprawdę. No za to to już powinien być od razu piąty poziom albo jakieś nagrody. No niestety nic. Ale dobra, udało się zrobić to wydarzenie. Oj, powiem wam szczerze, że namęczyłem się niesamowicie podczas tego wydarzenia. No, takie wciry. To ja nawet przez sieć wtedy nie dostałem, co grałem Red Hoodem. Przynajmniej wtedy nie mogło być mnie wstyd, bo były i lagi. Oczywiście nie rzucam tu nic na lagi. Ale było tak, że nie gram przez sieć. Takim Jokerem w ogóle dzisiaj nie miałbym szans. Ręce dla Harley Quinn i Bane głowa. Ha, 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 to się przyda. Całkiem spoko. Dobra, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeszcze spróbuję sobie zrobić to wydarzenie, ale to zupełnie inną postacią. No bo do końca wydarzenia zostały 4 godziny. Nie ma takiej siły, abym tutaj wskoczył Jokerem w takim tempie, jak teraz gram. Nawet na 15 poziom. Także, a gdzie tu do 30 poziomu? Nie ma szans. Dobra, dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pozdrawiam. Heja!